Przecież dasz radę!
Okej, próbuję.
Ha! Mistrzyni! Spójrz, to już punkt 25. 25 różnych czarów, przynajmniej. A ten chyba jest jak dotąd najfajniejszy. Witaj, Rarity! Co to? A, nic takiego, puściły mi się wąsy. <laughs>
Wybacz, Romeo, mimo że rzeczywiście wyglądasz super, to są tylko ćwiczenia, więc muszą zniknąć.
Nie! O, szkoda.
<laughs>
25 to sporo! 25 różnych czarów, a to nie koniec! Myślałem, że jednorożce potrafią czarować tylko w niewielkim zakresie, odpowiednio do zdolności.
To prawda, niektóre mają talent do gotowania, śpiewu czy rachowania. Ale co, jeśli ma się talent akurat do czarów?
Tak jak ty, Twilight, jesteś w tym specjalistką.
O, przestań, Spike. Założę się, że tu w Ponyville jest wiele kucyków, które potrafią równie dobrze czarować.
Chyba żartujesz. Moim zdaniem nikt w całej Equestrii nie może z tobą konkurować.
Gazu! Uwaga z drogi!
Snips! Snails! Co się dzieje?
A co? Nie słyszałeś? Podobno mamy nowego jednorożca!
Właśnie! I podobno zna więcej zaklęć niż ktokolwiek z nas!
Naprawdę?
Niemożliwe! To Twilight jest najlepsza w czarach.
A gdzie ten jednorożec?
Podobno na rynku! Chodźcie!
Podobno, chodźcie! Uuu!